Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zrobimy doświadczenie bańka w bańce, a oto składniki, które musicie przygotować. Jest nim płyn do naczyń, szklanka wody oraz cukier, słomka i łyżeczka. Do naszej szklanki wody dosypujemy łyżeczkę cukru oraz dwie łyżeczki płynu do naczyń. Kiedy już połączymy nasze składniki, musimy to dokładnie wymieszać. Jak już wymieszaliśmy nasze składniki, musimy teraz zamoczyć w tym paluszki i smarujemy powierzchnię, na której chcemy zrobić nasze bańki. Do naszej miesza- mieszaniny wkładamy słomkę i dmuchamy bańki. Jedna bańka, druga. Czy uda nam się zrobić trzecią? Jestem ciekawa, ile Wam baniek wyjdzie. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.